Hej kochani, witam wszystkich, z tej strony IsaYuki. Zapraszam do kolejnego spotkania w serii Zagrajmy w Uncharted dwa Pośród Złodziei. I właśnie tu wchodzimy do środka, po tybetańsku nie umiem. Może gdzieś w goglach będzie. Przy tej rogaciźnie fajnej. W każdym razie, w sumie to tak jakaś taka fajniejsza kapliczka. W każdym razie ruszamy za Tenzimem. Tenzim, poczekaj na mnie. No dobra. O. Ale szybki stary.
Aha, ti pen to sarta.
O.
O rany. Nie przedostaniemy się tam. Co tam masz?
E.
Ngonzo di pa droye peche tangbo.
Co?
Okej. On mnie nie wyśmiał, że spadłam.
Tak, powodzenia, kolego. Prawie niemożliwe. O, udało ci się, nieźle. Spoko, przelećmy na tej siedemdziesięcioletniej linie.
Jasne, a potem zejdziemy na dół.
Sho, shego mare.
E, mare, mare.
Dini tsu sho.
A to...
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
To czekaj. Aha, tu nic nie ma. No dobra. No dobra. Niech będzie, że tak. Yy. No dobra, no dobra. Hop.
A, dini ma droye re sha kako du.
<laughs> O tym samym pomyślałem.
Ja też. Czekajcie, tu jest tak ładnie. O, właśnie. Mam cię. O, ładne. Tybetańskie ostrze rytualne. No, całkiem, całkiem. Znowu mamy ten. Trochę przypomina tych. O, łowca skarbów zdolny. Dzięki. Melodia oczywiście straszliwa.
O rany.
O. Dobrze, że jesteśmy na diecie, co Nathan? Tam mówisz, czekaj, czekaj, zanim pójdę z tobą, bo tu są miejsca, w których może coś być. Tyle zakamarków wbrew pozorom.
Mige tata.
To może zejdziemy na dół. O, skarb. Mogę tam wyjść.
Chyba idziemy dobrą drogą, ale tu nic nie ma. Szefer mówił o czymś innym.
ང ཚོ བྲག ཕུག ནང ལ ཡ ད དུང འགྲོ དགོས རེད། ཕ ནས འགྲོ།
Ha, tędy, jasne. Uważaj, gryzą!
Wiesz, no może nie wie, że gryzą. Rozumiem, że tu na dole nic nie ma, skoro jest skarb u góry. Fajna jest ta tutaj pod, podskalna rzeka. A nie, to jest akurat bajoro. No, ale wiecie, o co chodzi. Ale ładny ten lód. I to, że Nathan ma śnieg na spodniach. Czyli tamto się chyba musimy raczej rozbujać. My też się nauczymy z czasem takich trików, nie martw się.
ཤོག།
Spoko, spoko. Najpierw polecę tam. Coś się nam nie chce Nathan rozbujać w tamtą stronę. O, dzięki. Aż się odbił od kamery. O nie, wpadłam na skałę. Co za porażka. Kot się znudził. Poszedł sobie. Siedzimy razem na fotelu. Teraz mogę się ułożyć wygodnie. Właśnie, o, jest już. Od razu lepiej. Dzięki, Mika. Poszła usiąść sobie w walizce. Mam jeszcze otwartą walizkę za sobą. Pustą, do schowania czeka. Jest. O, nie muszę nawet wchodzić. Co my tu mamy? Gliniana głowa bóstwa. I to cała głowa, mało tego, że, że tylko gliniana, to jeszcze cała. Dobra. To teraz lecimy za kolegą. Hop, hop, hop. Aleśmy udeptali śladów. Ładnie. No wiesz co? Poważnie. Ja to się rozbujam za drugim razem dopiero. Tamten musiał tędy już biegać niejednokrotnie, wiecie. On to jest jakiś... Jakiś taki...
Ej, po co ten pośpiech?
No właśnie. O tym mówię.
Halo?
Um. Jest za daleko, żeby nas słyszeć.
To buty na śnieg, nie do biegania.
Da się tu zejść na dół? Nie.
དེར ཤོག།
Znowu wilki. Super.
No. To za chwilkę jeszcze tu zobaczę, co jest.
Przejście po prostu, czyli coś tu gdzieś musi być. Tak, mam rację, czy tak to tylko wygląda, jakby miało być? Jakaś stara drabina. Hmm. Hmm. Okej. No dobra.
Co znalazłeś?
Rodi Shefer gi mi yinba tache.
Od dawna nie żyje.
De, tadang.
Kamień Cintamani. To musiał być ktoś z ludzi Szafera.
Wai, wai, yo,
No ja już wstałam, a ty?
It's my pesas.
No urwało się, no. Chodź, wejdziemy tędy, tu taka drabina była.
Chodź, Tenzin!
No, chodź, Tenzin.
Dobra, podsadzę cię.
Mogo, nie kieran ya Ya, ya, ta inda.
Co? Tak, nadal nie znam tego języka. A, ja pierwszy, tak? No dobra.
No dobra. Ale w którą stronę? Tu chyba tylko w jedną stronę można iść. No. I że ja mam tam doskoczyć? Zaraz, zaraz, zaraz. Zupełnie nie pamiętam, jak gra leciała po drodze, ale tu się nie da niczego złapać. Stąd podskoczyliśmy, czyli tak by to wyglądało, że muszę tam dolecieć. Naprawdę? Czy się tu złapać? Może tu? No, już prędzej. No. No. Tak trochę nie było tego widać. Jest dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Teraz tak, co my tu mamy? Tu nic nie mamy. Tu jest lina, ale... Tu się da w sumie zejść na dół. Nie ma tu żadnego chyba skarbu. Hmm.
Chociaż ja to bym tu wskoczyła może. Zobaczmy. Nie! O, jest jednak. Brązowy posążek Awalokiteshwary. Awalokiteshwary. Fajna nazwa. Dobra, po pokręćmy nim troszkę. Żadnych pieczątek. Prawie bym do, do, do przepaści wpadła, no. No okej, wspinaj się. Dasz radę. A. Na Tarzana. Um, aż tak daleko skakać? Nie widzę liny u góry. A widzę jakąś linę u góry, ale jej to chyba nie bardzo mogę. No dobra, zakładam, że tam to już może doskoczę. O, yeah. Mam cię. No dobra, ten jak tam? Tutaj, tak? No i udało się. No nieźle.
Dawaj, złapię cię!
Łotla!
Mam cię! Proszę bardzo, będziesz mi winien.
Tudzicie.
Heh. No dobra. Okej, nie! No wiesz co? Zepchnąłby mnie i tyle by było. Bawimy się w Tarzana na lodzie. Strasznie wysoko się Nathan złapał. No to jesteśmy kwita.
Dobra, jesteśmy kwita.
Kecie maso, nga ye.
No mówię właśnie. On pewnie to samo powiedział. <laughs> Jesteśmy kwitą. Okej. Oj.
Cholera, co to było?
Nie hakomaso.
No brzmiało chyba jak te wilki. Dobra, tam nie chcemy wpaść, ale może gdzieś tutaj coś leży? W sumie nic nie widzę. Nie. O.
Jasna cholera.
Ty się nala.
Co to było?
Kare.
To, co to było?
Nga kogume. Kipchan di sedan shena cabu resha.
Tak, chodźmy.
Di takzin yabo mare.
Tenzin, musimy ruszać.
No to idziemy dalej. Coś zjadło, podrapało wilki przed chwilą.
Tędy nie idziemy? Dobra. Idziesz? On nie jest chyba do końca przekonany, czy chce iść dalej. No właśnie, chodź, nie wstydź się. Jak już wyciągnęliście mnie na taką wyprawę, to chodźmy razem. O, i po półeczkach. Zawodowo. O! Ja go w pierwszej chwili nie zauważyłam.
Co to było?
དེ ག རེ རེད། དེ ཡག པོ མ རེད།
Dobra, zostań tutaj. Tutaj, czekaj.
ས ཆ དེ ལ དོགས འདྲི ཡོད ས རེད།
No dobra. To, to co, schodzimy na dół. Którędyk? Tam jest jakaś drabina. Oj.
Cholera.
Mm, wiedziałam, pamiętałam, że gdzieś się zawalą lody, ale nie pamiętałam, w którym miejscu. Dobra, rzeka. Tam do góry można iść. Tutaj na razie nic nie ma. Jest przepaść, ale tu się jeszcze da iść. O, jest, elegancko. Co my tu mamy? Półkolisty bębenek. No całkiem, całkiem, całkiem sympatyczny. I to chyba obustronnie grajny. Okej, tutaj to już chyba nie ma gdzie iść dalej. W tą stronę też już chyba nie ma co biec. Rzadko są tak blisko siebie skarby. Zdarza się to oczywiście czasami, ale nie, nie tak często. No dobra, czyli tu nie ma przejścia. Okej, czyli jednak musimy wejść tędy. Ale nam zamarzły spodnie. Pomyśleć, że tak samo się zachowują skarpetki, jak się je zdejmie po dwóch miesiącach używania. Doskoczę? Bo czy tam jeszcze dalej coś jest ewentualnie? Bo tu widzę też są w sumie rzeczy do wspinania się. No. Dawaj, Nathan, dawaj. Umiesz przecież.
A, to w sumie pewnie bym tam nie doskoczyła. Hopsaj. Hmm. Dobrze. Okej, nic nie widzę. Nic mi nie mruga. Czyli o! Jednak jest. Jednak są dwa skarby blisko siebie. Srebrne etui na igły. Pytanie, na jakie igły? Hmm. No w każdym razie ładne. Aha, mogę już zejść, tak? Aha.
Cześć, Szefer kazał pozdrowić. Mam nadzieję, że jest załadowany.
Czy on sobie sam strzelił kulką w głowę? Aha, wyżej nie wyjdę, ale... O! Przecież mi go zje! Goni mnie, goni mnie, goni mnie. A idź mi stąd, ty. Gdzie on jest? O, haha! Spadaj. Gra- gramy w berka? Jakiś taki strasznie zezłoszczony jest ten gościu. Och. Chodu, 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 chodu. Nie, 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 nie. I co, ja będę tak przed nim uciekać, tak? Cały czas. Nie pamiętam, bo on miał jakąś na siebie... On miał na siebie jakiś sposób. Tylko... O nie, znowu. No nie wierzę. Jeszcze? A zostaw mnie, ty! Siad! Do budy. Do budy. Jedź mi stąd, już, sio. Wow, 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 wow. Wolałabym nie dostać takiej pięści. O, o. Oszukujesz, ja nie mogę się wspinać na skały. On fajnie biega, jak taka pomylona małpa. No nie, znowu. No nie. O!
Okej, King Kong uciekł.
Co to było, u licha?
ངས ལབ སོང ང གདོན འདྲེ ཁྱད མཚར ཅིག རེད།
Ale wygląda, że nie wie. Jo. No, on sobie tu odpoczywa.
Chodź, podsadzę cię.
Skacz na górę.
Ech. Jak mam się tam dostać?
Tenzin, zrzuć nam jakąś skrzynkę, linę albo coś. Skrzynkę albo linę. O. Dzięki. Idealnie. Super. Dzięki, stary. Teraz tak, jeżeli dobrze pamiętam... O, jest ta drabinka, co ją było widać. To brakuje nam chyba jeszcze... No nie wierzę, aż taki skok. Ty to jednak jesteś... Wow.
Padali jak muchy.
Hmm, a tu? O, Tenzin, a w którą stronę my mamy iść? Co? Pokaż, w którym kierunku. Ty, on tutaj coś się tak uciął, zaciął. No w tamtym chyba nie. Tam od tego wodospadu też byliśmy. No nie wi-, um, no dzięki. Dzięki, dzięki, że mi się pod nogi pchasz. To chyba tu. A tu jest skarb. No dobra. I to jest chyba biegły łowca skarbów. Cieszę się. Brązowa zdoba stupy. Nie jestem do końca pewna, co to jest. Wygooglam sobie i sprawdzę, ale... Czyli nie tędy prowadzi droga. Kurczę, jak ja nie pamiętam nic z tej gry czasami. Tenzin. No, zaprowadziłeś mnie tutaj. A. No zobacz. Idziesz pierwszy? Czy mogę?
A, nada się.
To ja pierwsza. O, nawet bym pewnie doskoczyła za pierwszym razem. Dawaj, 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 dawaj. Mam cię. Tylko niech na mnie nie wskoczy. Raz się tak zdarzyło, że któryś z nich na mnie tak podskoczył i spadłam. Nie wiem, pamiętam w której części, ale zginęłam więcej razy przez to, że nasz współpomagacz gdzieś mnie podszedł i zepchnął, niż dlatego, że sama coś <laughs> zrobiłam źle. Tenzin. Tenzin?
Gdzieś zniknął chłopak. No nic. Pewnie go niedługo spotkamy. Albo lepiej, znalazł sobie pewnie lepsze przejście. A nie, idzie tam za nami, dobra. Jednak jest.
Schody. Robimy postępy.
<laughs> A, dokładnie. O, koniec rozdziału. Idealnie. Na tym wejściu czy tam na tle. O, pięknie. A trochę ciemno. Może lepsze światło z tej strony. Dobra, słuchajcie. Idealny czas dla misji, także dziękuję wam za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!